Ladies and gentlemen.
Witam. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o gwarancji do drona FIMI X8 Mini. Tutaj już jest nowy dron odebrany w ramach gwarancji. Jest to nowsza wersja V2. Poprzednio miałem drona FIMI X8 Mini w wersji Pro, jednakże ta wersja tutaj V2 również posiada baterię Pro. Czekałem pół roku, ponieważ sklep, w którym kupiłem, najpierw próbował naprawić, jednak się nie udało, ponieważ tutaj ta kamerka, gimbal się zawieszał i przy lataniu dron po prostu drgał tą kamerką, będąc przechylony. Po wielokrotnych próbach jednak nie udało mi się tego skorygować w żaden sposób i oddałem na gwarancję. Gwarancja była na rok i jednak po dość długim oczekiwaniu, prawie pół roku, ponieważ mojego poprzedniego drona próbowali naprawić, ale pomimo starań tutaj odesłano chyba go do producenta i mam oto nowego drona, nowy
Pad oraz komplet kabelków wraz z dodatkowym kompletem śmigieł ze śrubkami i śrubokrętem.
dron, tak jak wspomniałem wcześniej, jest to dron FIMI X8 Mini V2. Jest to nieco ulepszona wersja z taką samą kamerką 4K, nagrywająca filmy w rozdzielczości 3840 na 2160 przy liczbie klatek na sekundę 25, 24 oraz 30. Jest tutaj system FAT32, kompatybilny z systemami operacyjnymi takimi jak Windows, Linux, Mac i Android. Zdjęcia są zapisane w formacie JPG, wideo w formacie MP4, tak jak w poprzedniej wersji. Co do różnic między dronem FIMI X8 Mini Pro a tym, który mam teraz, czyli V2, waga jest identyczna przy tej baterii Pro i wynosi poniżej 250 gram. Dron marki FIMI V2 dysponuje technologią SoC i wbudowanym procesorem AL, którego nie miał jego poprzednik.
I jest to zauważalne na pierwszy rzut oka przy testowaniu, a umożliwia też śledzenie aż do 30 rodzajów obiektów, ludzi, samochodów czy zwierząt. I moim zdaniem system śledzenia spisuje się w tym nowym dronie o wiele lepiej. W poprzedniej wersji drona FIMI X8 Mini Pro nie zauważyłem również, tak jak jest tutaj w V2, Powerful Flight Plan Shooting. Też będę tutaj testował ten tryb nocny, czy się czymś różni. Wyczytałem również, że przy tej wersji V2 jest system transmisji obrazu RockLink i do 9 km ten dron może się oddalać, więc przy tamtym Pro miałem małe problemy, nigdy nie przetestowałem go na taką odległość, a tutaj będę mógł to sprawdzić, czy jednak jest to jakaś nowa technologia. No jednak te drony, pomimo to, że ten Pro ma dodatkową baterię, torbę i więcej dodatkowych śmigieł, jednak ta cena tych dronów jest taka sama, więc myślę, że ten V2 jest naszpikowany poza tym inną technologią też dodaną. Będę testował też oczywiście te wszystkie tryby filmowania oraz nagrywał kolejne materiały na moim kanale ze swoich spostrzeżeń oraz różnic między dronem FIMI X8 Mini Pro a tą wersją V2. No jeszcze z różnic, jakie zauważyłem, iż w trybie Sport pojawia się informacja w aplikacji, iż jest to prędkość 18 metrów na sekundę, a nie jak było w wersji tej poprzedniej, którą miałem Pro przed gwarancją, 16 metrów na sekundę.
Więc to jest jeszcze taka różnica, którą tutaj wyłapałem. A tak jak wspomniałem, o innych będę nagrywał kolejne materiały. Także zapraszam do oglądania i dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam.